Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Gość Radia Warszawa.
Popołudnie, po pracy. Ktoś może, szczególnie mieszkaniec Targówka, chciałby odpocząć i myśli sobie, a wybrałbym się do parku. Na przykład do Parku Bródnowskiego. I y, co w tym parku w tym momencie zastanie, y, na co sobie ponarzeka, o tym opowie nasz gość, którym jest Bartosz Wieczorek, prezes Stowarzyszenia Razem dla Targówka. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie. No, w, w Parku Bródnowskim trwa modernizacja i są widoki ładne i brzydkie. Jest część zielona, która kwitnie i cieszy oko, ale jest część taka coraz bardziej zabetonowywana naszym zdaniem i szykowana pod komercję, która sprawi, że park nie będzie miejscem cichym, sympatycznym do odpoczynku, ale będzie takim miejscem, gdzie są duże imprezy, gdzie jest komercja, gdzie po prostu nie ma ciszy i zieleni. To nas najbardziej martwi.
Mieszkańcy Targówka chcą ciszy, spokoju, przede wszystkim chcą ładnych, wyremontowanych alejek, bo to jest potrzebne po to na przykład dla mam z dziećmi, które potrzebują bezpiecznie przejść przez park. Potrzeba też tego, żeby woda w tych różnych akwenach nie była w takim stanie, w jakim jest dzisiaj. Opowiedzmy naszym słuchaczom, jak to dzisiaj wygląda.
No woda, dopiero po zdjęciach, które umieszczamy w internecie, tej wody z tą obrzydliwą zawiesiną i tymi fusami, urząd oczyszcza gwałtownie te oczko wodne. Przypomnę, że na nowo wybudowano tę betonową nieckę, mimo że my chcieliśmy renaturyzację obiektu, żeby to było po prostu staw, który naturalnie się oczyszcza. Więc ta olbrzymia betonowa niecka jest cały czas brudna, bo system oczyszczania albo źle został zamontowany, albo nie funkcjonuje, więc woda jest non-stop brudna i nie cieszy w ogóle oka. Po drugie powstała poszerzona alejka taka, którą my nazywamy autostradą, urząd nazywa alejką. No to jest droga pięć przecinek sześć centymetrów, która wiedzie do takiego betonowego placu manewrowego.
Mhm.
To jest droga przygotowana pod ciężki sprzęt, pod tiry, pod samochody dostawcze, które mają rozstawiać imprezy w parku. No więc jeżeli ktoś się chce wybrać z małym dzieckiem, spokój, cisza, no to może obok zobaczyć kawalkadę samochodów, które jadą rozstawiać e, imprezy, a tuż obok, właściwie dwadzieścia piętnaście metrów jest szeroka, wielka ulica Kondratowicza, którą można by dojechać do parku, ale ktoś wymyślił sobie, że zrobi drogę w parku.
Spokój, cisza. Mhm. Jak to jest, że mm, mieszkańcy chcą jednego i mówią o tym w konsultacjach społecznych, bo powiedzmy, że ta sprawa ciągnie się już pięć lat i te modernizacje, które są przeprowadzane przez władze dzielnicy, no wbrew temu, czego chcą mieszkańcy, to, to dlaczego tak jest, skoro, skoro władze teoretycznie są po to, żeby służyć tym, którzy tam mieszkają, dlaczego władze jeszcze powołują się na to, że tego chcą mieszkańcy?
Mhm. Mhm. No niestety były tak zwane konsultacje, mówię tak zwane, bo one były przeprowadzone w czasie świąt Bożego Narodzenia, W zimnym okresie, mało rozreklamowany, wzięła w nim ludzka garstka, promil mieszkańców. No i urząd się powołuje rzeczywiście na to, ale nawet w tych tak słabo przygotowanych konsultacjach mieszkańcy podkreślili zgodnie, że nie chcą rewolucyjnych zmian w parku, ale przede wszystkim inwestycji w zieleń, w ciszę. Ten park ma być miejscem zielonym, przyrodniczym. Skąd urząd wziął w pierwotnym planie tam mediatekę, cztery pawilony, tor rolkowy, plac zabaw i po prostu mnóstwo atrakcji naćkanych jak gdyby. No wydaje mi się, że z punktu widzenia urzędu park, który jest zielony, cichy, jest jak gdyby mało atrakcyjny, bo tam nie może przyjść burmistrz, nie może otworzyć imprezy, nie można tam sprzedać lodów, pokazywać się, no jest po prostu takie miejsce zielone, ciche.
Mhm.
No a tak jak poddamy go komercjalizacji, na, na wkładamy tam różnych atrakcji, które będzie trzeba e, e, opiekować się nimi, modernizować, no to park zostanie po prostu zabudowany powoli. My nie mówimy, że zabudowany, zalany betonem, ale zastawiony różnymi sprzętami.
Mhm. Mhm. Panie Bartoszu, no to ja rozumiem, że jest to jakiegoś rodzaju trochę tak, taka walka, walka z wiatrakami, bo władze swoje, wy swoje, no i jeszcze władze powołują się na to, że rzeczywiście działają w zgodzie z interesem mieszkańców.
Mhm.
No to czy jest jakaś nadzieja, że ta patowa sytuacja zostanie rozwiązana jednak na waszą korzyść, na korzyść mieszkańców?
No jest to trudna sytuacja, bo rzeczywiście my walczymy jak gdyby z wiatrakami, urząd się powołuje na konsultacje, że działa w zgodzie z wolą mieszkańców, ale no ja przez tyle lat działalności w obronie parku nie spotkałem ani jednej osoby, której by się to podobało. Powiedziała wprost, że jest za tymi zmianami.
Mhm.
To są po prostu pomysły urzędników, realizacji ich na ten park. Park jest pod zarządem Targówka, nie zarządem zieleni. Myślę, że to jest jedna z głównych przyczyn, że on nie podlega pewnym procesom decyzyjnym, które podlegają polityki miejskiej zieleni w Warszawie. No i urzędnicy z Targówka według swojej modły ten park nam realizują. No i ciężko jest coś zmienić, bo oni uznali, że oni wybrali wspaniale dobrze. Dlaczego jacyś mieszkańcy będą im mówili, co mają to robić? No.
Mhm, mhm. No, z jednej strony to w sprzeczności z interesem mieszkańców, jak pan twierdzi, ale z drugiej strony mieszkańcy w określony sposób zagłosowali w wyborach. No i tak...
Tak, no to jest dodatkowo właśnie motyw dla, że zwycięzca bierze wszystko. No jeżeli mieszkańcy...
Mhm.
Ale niestety, gdybyśmy tak podchodzili, no to, to jednak byłoby to sprzeczne z taką, taką zdrowym rozumieniem społeczeństwa obywatelskiego i demokracji. No bo w wyborach głosujemy masowo za jakąś partią, poglądami, natomiast naprawdę sprawami dzielnicy interesuje się bardzo mało osób. Lokalnych aktywistów świadomych różnych powiązań jest mało.
Mhm.
No i oni w zdecydowanej większości nie akceptują tych zmian w parku, więc powołanie się, że większość wygra i może wszystko, to nie.
Mhm.
To jest właśnie takie złe myślenie demokracji, że tylko raz na pięć lat można być obywatelem, dajemy komuś mandat i on robi co chce. Nie, władza nas reprezentuje. Ona ma realizować to, co my chcemy, a nie swoje. A niestety na Targówce jest takie przekonanie, że jak ja mam mandat, to już tobie nic do tego. Ja przez pięć lat tu jestem jedyną i ostateczną władzą.
No to spróbujmy ponazywać też te inne problemy, które są w Parku Bródnowskim. Powiedzieliśmy o tej zanieczyszczonej wodzie w oczku. Są też alejki, które wymagają naprawy, ale to nie są jedyne problemy. Problem dotyczy też na przykład grillowania.
Tak, Urząd nie chce wyznaczyć miejsc do grillowania, uznając, że to jest wspaniale, że mieszkańcy grillują tam, gdzie popadnie i że to jest oznaką tego, że dobrze się w parku czują i nie można im ograniczać. No a jednak no, palenie grilli na trawie, wypalanie po prostu ogniska, no uważam, że nie jest to dobre miejsce, bo ten zapach grilla jest dość intensywny, niektórym osobom to przeszkadza i nie ma żadnego racjonalnego powodu, żeby wyznaczyć takie polanki grillowe, dać napisy w, w różnych językach i tak, żeby wszyscy mogli to, to respektować i cieszyć się z, z parkiem. Tak, żeby nie było tak, że jedna grupa zawłaszcza to i druga już nie przyjdzie do tego parku.
Park Bródnowski jest to właśnie jedna z takich nielicznych oaz spokoju na, na mapie Targówka. Dlaczego zatem, no pan powiedział o tym, że chodzi o komercjalizację, o to, żeby można było to miejsce wykorzystywać też w taki sposób, żeby władze urzędu mogły się promować. Czy, czy, czy uda się w takim razie? Czy, czy jest to walka, która jest skazana na porażkę? Bo pan przychodzi tutaj do studia, mówi o tych różnych problemach, mówi o tym, mieszkańcy tego nie chcą, władze idą w określonym kierunku.
Mhm.
Czy jest jakakolwiek wizja porozumienia, spotkania się, kompromisu?
Mhm. No ja byłbym za takim spotkaniem. Było jedno chyba pięć lat temu, kiedy postawiliśmy swoje stanowisko, potem już nie było i raczej władza traktuje nas jako krzykaczy, wichrzycieli, tych, którzy robią e, burzę w szklance wody i tak dalej. Więc jest taka narracja, że raczej jest marginalizowanie nas i mówi, że to jest grupka tych samych osób.
Mhm.
To wiadomo, że, że to jest mała grupa osób świadomych, którzy wiedzą, co się z parkiem stanie, jak działa metoda salami, że najpierw robimy jeden pawilon, potem drugi, potem dostawiamy inne.
Mhm.
Jeżeli raz się otworzy to, to na, komer- na komercjalizację, to temu końca nie będzie. Urząd nigdy nie przyzna, że to jest właśnie jakaś komercjalizacja, tylko będzie tłumaczył się dobrem mieszkańców, tak szeroko pojętym. No ale kto te dobro ma sprawdzać, jak nie mieszkańcy? No jeżeli mieszkańcy bardzo poważnie protestują, przedstawiają swoje argumenty, urząd nie chce się z nimi spotkać, tylko już metodą właśnie dokonanej. Były konsultacje, my mamy władzę, robimy tak, jak nam się podoba. No i pola do kompromisu nie ma, ale liczę, że może się coś odmieni, że może będzie jakieś spotkanie i i uda się powstrzymać na przykład budowę drugiego pawilonu, który jest też szykowany. Pierwotnie były trzy czy cztery pawilony i olbrzymia mediateka. To, to byłoby, już nie byłoby parku.
Mhm.
Gdyby nie nasz protest pięć lat temu, to był największy protest w dziejach Bródna Targówka chyba w ostatnich dwudziestu latach, kiedy ludzie na mrozie, w zimnie przyszli pod urząd dzielnicy, zbierali potem petycje, zebrali kilka razy więcej głosów przeciwnych niż urząd w konsultacjach. No i nadal nic się nie zmienia. Nadal jesteśmy grupą krzykaczy.
Czy w tym momencie planują państwo jakąś petycję, czy znowu jakiś większy protest i kiedy to się odbędzie?
Planujemy bodajże za dwa tygodnie, o tym będziemy informować w mediach publicznych, właśnie taki protest, happening przeciwko budowie tego drugiego pawilonu i od dziwa, jakby się pani zdziwiła, czy urząd planuje pawilon. Nie, oni się boją jak ognia słowa pawilon, więc co to będzie? To będzie toaleta z mini kawiarnią i z kilkoma stolikami. Więc tak naprawdę toalet jest potrzeba, to nikt nie zaprzeczy, że to, więc i do tej toalety dostawimy kilka stolików i będzie kawa.
Mhm. Toaleta, no tak. <laughs> Oczywiście. Mhm.
No to, prawda, i to jest ten pawilon, który powstanie od ulicy Chodeckiej, właśnie wzdłuż tego ciągu, który kończy się tym drugim pawilonem i na końcu jest ten betonowy plac do zawracania.
Mhm.
Więc w parku powstaje skomercjalizowana ulica, droga. O tym, o tym ostrzegaliśmy.
O proteście na pewno będziemy także państwa informować.
Czy mieszkańcy Targówka Bródna zjednoczą się wokół tej inicjatywy? Jak pan przewiduje?
Myślę, że tak, że ten drugi pawilon to już jest taka, to już taka kropla, która przeważy szale, chociaż ludzie są zmęczeni, bo tyle lat protestów nic nie daje, część osób mówi już, no trudno, właśnie wygrali, oni mają prawo, niech robią co chcą, to już, to już jest nie nasza decyzja, oni, oni z nami nie chcą rozmawiać, ale myślę, że część osób jeszcze jest aktywna i będzie się włączała w ten protest i ta petycja odniesie skutek i chociaż powstrzymamy tę budowę tego drugiego absurdalnie niepotrzebnego pawilonu.
Będziemy sprawdzać, co dalej z Parkiem Bródnowskim w Warszawie. Czy będzie więcej betonu, czy będzie więcej zieleni, czy będzie więcej spokoju, czy więcej imprez plenerowych. Bardzo dziękuję za, ro- za rozmowę w studiu Radia Warszawa. Bartosz Wieczorek, prezes Stowarzyszenia Razem dla Targówka. Jakby Państwo chcieli zajrzeć na stronę protestu, też taka strona jest na Facebooku, nie dla budowy Parku Bródnowskiego. Wejdźcie, zobaczcie, jakie są komentarze mieszkańców. Bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję. Dziękuję.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.